<laughs> Trzeba czekać, co? Przerwę mają. Hmm, a tak z ciekawości, kolega to co próbuje załatwić?
Zaświadczenie A trzydzieści osiem. Chociaż teraz to chyba formularz dwieście dwa.
Formularz dwieście dwa? Łatwizna. Spróbowałby kolega zdobyć certyfikat P. Hmm, tak sobie czekamy. Może partyjeczkę gwincika?
Czemu nie? Zagrajmy.
No, to rozumiem. Momencik, już tasuję, już tasuję.
O, widzę, że kolega to wytrawny gracz. Gratuluję. W nagrodę mogę koledze zdradzić swój sposób na tę biurokrację. Bo prawdę powiedziawszy, z nią inaczej się nie da. Trzeba sposobem. Eh, widziałem już wszystko. Próby czarowania, hipnozy, przekupstwa. Nic nie działa.
Skoro nic nie działa, to co można zrobić?
No co, no co? Być miłym. Tylko tyle i aż tyle. No bo wie kolega, taka kobieta to siedzi tylko w tym okienku po dwanaście godzin albo i dłużej. Nigdy jej nawet nie powie miłego dnia. No, a jak kolega jeszcze by zorganizował jakie kwiaty albo perfumy, sprawa rozwiąże się w trymiga.
No dobra, to spróbujmy.
<laughs> Powodzenia, kolego.
Tak? Mogę jakoś pomóc?
Powodzenia na łowach.
Witam ponownie, mistrzu!
Pokaż, co tam masz na stanie. Muszę się już zbierać. Do następnego.
A to pech. Nie ma bezpieczniejszego miejsca niż nasz bank.
Witam w banku Cianfanelli, gdzie o cudze pieniądze dbamy jak o swoje i tak dalej, i tak dalej. W czym mogę szanownemu pomóc?
To nie można było od razu powiedzieć, że do zaświadczenia A trzydzieści osiem potrzebny jest formularz dwieście dwa? Straciłem sporo czasu.
Się szanowny nie unosi, to przecież oczywiste. Inaczej się nie da. Zaraz wydamy formularz. Jak godność?
Geralt z Rivii.
Już szukam. Gedon Gemmel... A jest. Geralt z Rivii. Przykro mi, nie mogę wydać formularza dwieście dwa.
Co proszę?
Wnioskodawca jest oficjalnie uznany za zmarłego. Niech mi szanowny powie, jak ja to mam do ewidencji wprowadzić?
Lubi pani piżmowe zapachy, prawda?
Y- A szanowny skąd to wie?
Po prostu wyczułem, jak pani przechodziła. To naprawdę piękne perfumy. I tak do pani pasujące. I od razu sobie pomyślałem, te też powinny się pani spodobać.
Ale ja nie powinnam. Naprawdę.
Proszę je przyjąć. W dowód wdzięczności za pomoc w mojej sprawie.
Ech, szanowny to jest czaruś. Niech szanowny tu chwilę poczeka. Pójdę po pana Cianfanelliego. Może uda się coś zrobić bez tych papierów.
Mówi się im nie przeszkadzać, ale nie. Ciągle ktoś dupę zawraca. O, kogo ja widzę? Serdeczności, mistrzu Geralcie. No, dawno nas nie odwiedzałeś.
Bo byłem trochę zajęty, ale teraz już nie jestem. I mam do ciebie sprawę.
Oczywiście. Mów, w czym mogę ci pomóc.
Widzisz, mam mały problem z kontem. Chciałem pobrać z niego pieniądze i...
Nie ma sprawy, zaraz wszystko wypłacimy. Będzie tylko potrzebna jedna taka drobnostka.
Już to słyszałem, zaświadczenie A trzydzieści osiem i tak dalej.
No, bez tego nie da rady. Ale widzę, że jesteś zorientowany w bankowości. Załatwisz to w trymiga.
Cianfanelli, dość wymówek. Wypłać moje pieniądze. Teraz.
Ale mistrzu Wiedźminie, po co te nerwy? Zaraz wszystko wypłacimy, tylko najpierw muszę zobaczyć niezbędne dokumenty.
Mam dla ciebie dokument znaczący dużo więcej niż te wszystkie twoje zaświadczenia. Proszę.
Wez... Wezwanie od jaśnie oświeconej?
Mhm. I jako jej osobisty wysłannik, na jego podstawie domagam się dostępu do mojego konta. Natychmiast.
Tak, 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 mistrzu Wiedźminie, chodźmy. Jak tam interesiątka, mistrzu Wiedźminie, he?
Nie narzekam.
Powinszować, bo u nas to słabo. Handel winem idzie coraz gorzej, pewnie przez te fikuśne nazwy. Nikt poza Toussaint nie wie, jak wymówić. Dajmy na to Côte de Blessure, to i ludzie wstydzą się kupować.
Nasz bank to duma Beauclair.
Co potrzeba?
Gotowe. Skrytka numer dwieście pięćdziesiąt sześć, po prawej na końcu.
Cianfanelli, co tu jest grane? Ta skrytka jest pusta.
No, e, pieniądz musi być w obrocie, więc jak dowiedzieliśmy się, żeś umarł, mistrzu, to puściliśmy go w ruch. Kupiliśmy akcje, obligacje, zainwestowaliśmy w rozwój paru winnic, no i się rozeszło.
Nazwijmy rzecz po imieniu. Po prostu mnie okradłeś, tak?
Ależ, mistrzu Wiedźminie, no, gdzieżbym śmiał, ja?
Śmiałbyś, Cianfanelli, śmiałbyś. I teraz za to odpowiesz. Otwórz tę kratę.
Mistrzu Wiedźminie, wszystko oddam, obiecuję! Klnę się na brodę mojego ojca!
Tydzień. I ani dnia dłużej.
Nie pożałujesz, obiecuję. Wszystko przygotuję, a ty wróć za siedem dni.
Mhm. Do zobaczenia.